Z końcem miesiąca lipca rozpoczął się drugi etap remontu ulicy Świdnickiej w Jaworzynie Śląskiej. Prace polegają na budowie chodników po obu stronach ulicy o długości ponad 500 metrów.
Natomiast także jest odtworzona gruntownie kompleksowo nawierzchnia drogi. Jest to odcinek ponad 300 metrów. Jest to, jak wspomniałem, drugi etap remontu ulicy Świdnickiej. Pierwszy etap, który jeszcze przebiegał w zeszłym roku, polegał na wymianie sieci wodno-kanalizacyjnej.
Całkowity koszt zadania to ponad 600 tysięcy złotych, z czego drugi etap remontu to kwota 400 tysięcy złotych.
W tej chwili mamy zakończoną budowę chodników, natomiast czekamy na wykonanie drogi dywanu asfaltowego, także do końca września ten termin będzie zachowany. No, ulica Świdnicka, jak widać, należała do najgorszych ulic na terenie miasta Jaworzyny Śląskiej i w tej chwili myślę, że ten stan się bardzo, bardzo poprawi i mieszkańcy i goście będą bardzo zadowoleni.
Całość zadania realizowana jest ze środków gminy Jaworzyna Śląska.